I po pięknym wschodzie słońca, którego dzisiejszego poranka nagrywałam, witam Was serdecznie. Ja jestem tutaj w studiu, nadzoruję pewne prace, żeby się dokonały, ale już się dokonały, ponieważ Gumiś zamontował mi właśnie karnisz i zawiśnie w końcu zasłona, którą szyła mi krawcowa na urlopie w Polsce, a było to 2 miesiące temu. Także za chwilkę jeszcze, póki ona nie wisi, pokażę Wam różnicę pomiędzy kolorem właśnie mojego narożnika a zasłoną. Są to bardzo zbliżone kolory, ale jest tam pewna różnica. I oto zasłonki, które za chwilkę powieszę na swoim oknie. Kolor jest taki bardziej wpadający w granat i tutaj właśnie widać taką, no mniej więcej różnicę pomiędzy kolorem narożnika a zasłonek, dlatego że narożnik jest bardziej wpadający w kobalt, w haber. Nawet ktoś mi kiedyś napisał, że wygląda to na taki szafirowy kolorek, ale no myślę, że to zależy od światła, czy jest sztuczne, czy jest dzienne, czy jest słońce, czy tego słońca nie ma. I naprawdę w kamerze ten narożnik przybiera przeróżne kolory, ale przyznacie, kolorek jest bardzo, bardzo zbliżony, mimo tego, że ja tutaj widzę dwa inne kolory, to się ze sobą na pewno nie gryzie. Tutaj jeszcze krawcowa mi zrobiła taką wstawkę, żeby te zasłony nie były takie zbyt nudne, żeby w ogóle ogólnie pasowały do narożnika i były w jednym stylu, dlatego że tutaj narożnik ma te świecące takie guziczki, a więc taka ozdoba, świecidełka, które też się przepięknie mienią. Ja miałam na początku dylemat, czy wybrać w złocie, czy w srebrze, ale wybrałam właśnie bardziej srebro. Do tego jeszcze z resztek zasłony tutaj mam podusie do narożnika w tym stylu i tutaj podobne właśnie obszycie na obrzeżach, z tym, że zrobiła mi o wiele, wiele cieńszą tą ozdobę. Ok, zasłonki sobie wiszą, ja lecę za chwilę po steamera, dlatego że muszę przeprasować wszelkie tutaj zagniecenia, które się narobiły, a jest ich dość sporo, ale co się dziwić, w końcu przeleżały 2 miesiące w reklamówce. Te zasłonki będą wisieć sobie tutaj w sezonie jesień-zima, bo jeżeli chodzi o wiosnę, lato, mam zamiar je zmieniać na przepiękną firanę, która będzie mi dopiero uszyta, ona jeszcze nie istnieje, ale upatrzony mam piękny materiał z refleksami takiego chłodnego złota. To nie jest ani takie mocno złoto, ani to nie jest srebro. Naprawdę przepiękny materiał i upatrzyłam go sobie dokładnie w tym samym sklepie, w którym kupowałam materiał na te zasłonki i ponownie krawcowa będzie mi tutaj szyła, a moja bratowa tylko czeka na znak, kiedy mam jej dać, wiecie, czy już ma iść zamawiać tę firanę, czy jeszcze nie. Ja chciałam pierwsze sprawdzić, czy wymiary, które właśnie podałam do tych zasłon pasują, czy mi tutaj się wszystko zgadza. W Polsce jeszcze zakupiłam firanę typu makarony w przepięknych kolorach, przepasanych gdzieś tam srebrną nitką i one również będą mi tutaj do perfumerii pasowały i będę miała je po prostu, wiecie, tak na zmianę. W poprzednim vlogu, tylko już nie pamiętam którym, narzekałam, że nie mogę znaleźć kubka jesiennego i producenci kubków zaniedbują właśnie ten okres jesienny, dlatego że u nas naprawdę no, ciężko znaleźć kubek jesienny. I w ogóle chyba w Polsce też, tak mi się wydaje. To znaczy tak, z dyniami owszem, gdzieś tam te kubki z dyniami się pojawiają, ale ja chciałam z takim, wiecie, pięknym obrazkiem jesiennym. Zresztą uważam, że jesień ma tak cudowną, piękną kolorystykę, że takie kubki można tworzyć. I gdybym ja tylko <laughs> miała jakiś potencjał artystyczny, to na pewno bym sobie gdzieś tam sama zrobiła. A w ogóle mogłam to Ani zlecić pląder, bo ona jest artystką, ona pięknie maluje. I kurczę, chyba kiedyś kupię taki czysty kubek i dam jej zadanie bojowe do wykonania, żeby mi właśnie taki piękny jesienny kubek zrobiła. A tymczasem ja sobie zamówiłam ten kubek i przyszedł właśnie dzisiaj. I zobaczcie, jaki to jest przepiękny kubek z motywami jesieni. Tylko dziewczyna, która kocha jesień, a ja kocham jesień, ja w ogóle kocham wszystkie pory roku. Dla mnie wszystkie są ważne. Z każdej czerpię jakąś radość, jakiś urok. Uważam, że mi do szczęścia potrzebne są 4 pory roku, chociaż brakuje mi tutaj zimy zdecydowanie. Kubek w ogóle kupiłam na AliExpress. Okej, będę za chwilę brała się za danie. Specjalne danie na życzenie, można powiedzieć, na życzenie kilku osób. 3 tygodnie temu rzucałam na Insta Stories cottage pie, które robiłam i kilka z Was właśnie zapytało się, co to jest. Jaka to jest potrawa, że to jest tradycyjna irlandzka potrawa, nazywa się cottage pie i shepherd pie, tak chyba, ale u nas jest bardziej popularniejsza nazwa cottage pie. Także to Irlandczycy często robią, to też jest taka potrawa na specjalne, można powiedzieć, spotkania, okazje. I uważam, że idealnie nadaje się na polskie stoły i Polacy polubią tą potrawę, dlatego że jest taka trochę polska moim zdaniem, o czym się za chwilę oczywiście tam przekonacie. Także obiecałam, że w którymś vlogu, jak będę nagrywała, to zrobię, a że u mnie się dopominali, żebym zrobiła cottage pie. A więc dzisiaj właśnie nagram Wam, jak robię to danie. Dajcie mi koniecznie znać, jeżeli kiedyś tam spróbujecie zrobić, odtworzyć, czy Wam smakowało, bądź nie. I pierwsze sobie duszę marchewkę razem z cebulką pokrojoną w kostkę. Ja używam świeżej marchewki, Irlandczycy często kupują, na ogół kupują sobie mrożoną, już taką pokrojoną. Do tego dzisiaj dorzuciłam pieczarki, chociaż to nie jest konieczne, dlatego że ostatnio robiłam bez pieczarek.
I tutaj też jest duże pole manewru, bo możemy sobie kombinować z warzywami. Zamiast właśnie pieczarek można użyć fasolki zielonej, szparagowej, czy żółtej, czy papryki, czy cukinii. Albo możecie po prostu wszystko na raz wrzucić, co tam Wam się podoba. Następnie ja to będę przerzucała do dużego gara, bo mi się tu już nic więcej nie zmieści, a będę dorzucała mięso mielone, wołowe. Później podleję bulionem wołowym i dorzucę jeszcze groszek zielony. Następne ujęcia, jakie będę Wam pokazywała, to po prostu będą przebitki tego, co będę wykonywała razem z opisami. Ale zatrzymam się jeszcze przy pire, bo tutaj pire również ma duże znaczenie, żeby je zrobić tak prawidłowo do cottage pie. Przechodzę do pire. Tutaj mam ugotowane ziemniaki w ilości 2 kg, lekko ponad 2 kg, a więc na taką ilość daję dwie takie spore łyżki masła. Do tego mam przygotowane dwa żółtka, taką miseczkę, taka z Ikei miseczka sera cheddar jasnego, plus do tego szklanka mleka. Teraz to będę wszystko ubijała. I po rozprowadzeniu ziemniaków, jak widzieliście, wzięłam widelca i tutaj zrobiłam sobie takie wzory poziome, a tutaj już takie zygzaki. No, możecie dowolnie sobie tam tworzyć, co tylko Wam się podoba. Rozgrzewamy piekarnik do 200 stopni Celsjusza i wkładamy 20-25 minut do pół godziny, żeby to się wszystko jeszcze ładnie upiekło.
Cottage pie gotowe, tak się prezentują obydwie zapiekanki. Bardzo ładnie się te ziemniaczki z serem przyrumieniły. No i co? Wystarczy teraz pokroić i zajadać. Tak się prezentuje cottage pie po przekrojeniu. Ja dałam tym razem więcej ziemniaków, bo kiedyś miałam pół na pół, ale wszyscy tutaj zgodnie stwierdzili, że jednak lepiej smakuje, jak jest więcej ziemniaków. I taka mała rada, cottage pie jest takim daniem, które się może delikatnie rozwalać, także najlepiej go kroić, jak on jest trochę po upieczeniu odleżany. Wyciągnąć go na 15 minut, niech on sobie tam dojdzie do siebie. Przydałaby się też taka, <laughs> wiecie, dobra łopatka do wyciągania, ale się nie przejmujcie, jeżeli będzie zbyt rozwalony, dlatego że smakuje rewelacyjnie. Ja już mam tutaj taki, wiecie, dość ochłodzony i to danie można jeść sosem czosnkowym, keczupem, to zależy od Waszych upodobań. Jak widzieliście, z takiej ilości składników wyszły dwie solidne porcje, dwa duże naczynia żaroodporne, także dużo, <laughs> ale ja nie potrafię gotować w mniejszych porcjach, w ogóle całe życie gotowałam na całą naszą rodzinę, a nas było 5, później jak mama z nami zamieszkała, to 6 osób, także ja sobie nie wyobrażam w ogóle robić w jakichś mniejszych porcjach, mniejszych garach. Ale nic się nie dzieje, nic się nie zmarnuje. Dominice zapakuję to mniejsze naczynie żaroodporne i będzie sobie miała tam na 2 dni. A powiedziałam jej, że jak będzie za dużo, to niech sobie po prostu zamrozi, bo to oczywiście można mrozić. I może Rysiu przyjdzie i zje, zobaczymy. I w ogóle taka fajna ciekawostka, bo zostałam tak pochwalona. Kiedyś właśnie jak robiłam cottage pie, był tutaj Rysiu. Zapakowałam mu oczywiście tam do domu wałówkę również, tutaj sobie zjadł, do domu wziął i zabrał sobie na drugi dzień do pracy. Na przerwie jadł i kolega próbował, Irlandczyk, i podobno był w niebo wzięty, powiedział, że jeszcze tak pysznego cottage pie nie jadł. Ok, to już będzie wszystko w dzisiejszym vlogu. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, za obecność i do zobaczenia w kolejnym. Buziaki, na razie, pa pa!